No witam. 15 lipca. Tak jak obiecałam w którymś z filmików, pokażę dzisiaj, jak się robi gnojówkę z pokrzyw. Oj, ze skrzypu, przepraszam. Ze skrzypu. To jest właśnie skrzyp. To jest właśnie skrzyp polny. Już w takim okresie późnej wegetacji. Jest on oznaką, że ziemia w ogródku jest kwaśna i co więcej można o nim powiedzieć, jest dosyć uciążliwym chwastem, trudnym do wytępienia. Ja go wyrywam, szczerze powiedziawszy, nie stosuję żadnych chemicznych środków, chociaż słyszałam, czytałam gdzieś, że nawet na te ostre środki nie reaguje. I co możemy powiedzieć? Zbieramy tego skrzypu, ile mamy i do tego mniej więcej dostosujemy sobie wiadereczko, prawda? Czyli na przykład mamy mniejsze poletko tego skrzypu, czy z mniejszego poletka uzbieramy skrzypu, to w mniejsze wiadereczko. Generalnie, żeby tak luźno poukładanego skrzypu było 1/4 objętości w wiaderku. I ja tego skrzypu mam więcej, nie wyrywałam tego wszystkiego, tylko po prostu jak pieliłam grządki sobie przy okazji sobie tego skrzypu uzbierałam. No teraz to jest taki okres wegetacyjny dosyć ciężki, najlepiej by było to zrobić w maju, prawda? Kiedy potrzebujemy tego środka naturalnego do zwalczania różnych chorób bakteryjnych, chociażby w pomidorkach. Ja robiłam taką gnojówkę ze skrzypu w maju. Podlałam pomidorki, nie pryskałam niczym. Ani tą gnojówką ze skrzypu nie pryskałam, ani żadnymi środkami chemicznymi, żadnym miedzianem, niczym. I podlałam tylko. I teraz stosuję tam co 2 tygodnie taką nawóz taki kurzy rozcieńczony, już też taka gnojówka zrobiona i podlewam tym rozcieńczonym tak raz na 2 tygodnie. I pomidorki, jak widać, rosną ładne. Już zaczynają dojrzewać. I teraz wracamy do tego skrzypu. Co robimy z tym skrzypem? Jak uzbieramy sobie już takie wiadereczko, 1/4 wiadereczka tego skrzypu, to uzupełniamy wodą. Mniej więcej do samej góry wiaderka, zostawiamy tam ze 2, 3, 4 cm, żeby nam się nie wylewało, żeby można było po prostu przykryć czymś to i to jest gotowa gnojówka ze skrzypu. Ona musi przeleżakować. Teraz oczywiście zalewamy to wodą, najlepiej jak jest jakaś woda chociażby z deszczówka. Na przykład ja mam tu taką deszczówkę w banieczce, czy jakaś woda ze studni może być. Jeżeli nie mamy, no to już taka odstana, prawda, wodociągowa, żeby ten chlor wyparował. I odstawiamy to. I taką gnojówkę, jeżeli chcemy używać na jakieś choroby, dla wzmocnienia roślin, dobrze jest, żeby ona postała około 4 tygodni. I dopiero ona jest wtedy gotowa. Zostawiamy, przykrywamy takim, obciążamy, nie przykrywamy szczelnie oczywiście, tylko obciążamy czymś tam, żeby był dostęp powietrza, żeby tam ta fermentacja zachodziła. Odstawiamy to w cieniu. I jeżeli potrzebujemy takiej gnojówki na walkę ze szkodnikami, tutaj możemy sobie ją przygotować nawet teraz, jeżeli mamy takie szkodniki. Ja akurat tam zauważyłam na daturze przedziorki, więc spróbuję tą gnojówką za jakieś 4 dni, 5, 6. Właśnie taka gnojówka w takim początkowej fazie fermentacji jest dobra na zwalczanie szkodników. Czyli szkodniki tak do 7 dni, od 4 do 7 dni tą gnojówką możemy zwalczać. Natomiast już potem jest tylko na różne jakieś grzybowe, bakteryjne choroby. I teraz jakie stężenia stosujemy? Stosujemy do podlewania. Do podlewania robimy 1 do 4, czyli do podlewania na różne choroby dla wzmocnienia roślin 1 do 4, natomiast oprysk na szkodniki 1 do 50. I tutaj 1 do 50 możemy sobie nawet to stężenie zrobić trochę mocniejsze, czyli nie jedna, powiedzmy, porcja gnojówki i 50 porcji wody, tylko na przykład dwie porcje gnojówki i 50 porcji wody. Podobno 1 do 1, jak się zrobi, też się nic nie stanie. Także tyle. I co jeszcze można powiedzieć o skrzypie? Skrzyp zbieramy w takiej fazie. W takiej fazie już, kiedy on jest duży.
ponieważ nie zbieramy jego wiosną. Wiosną skrzyp pokazuje się w takich bardzo niskich, w takich pałeczkach, jeszcze wtedy, kiedy nie ma na ziemi nic, kiedy nic nie rośnie. Jakaś jest ziemia uprawiana, jest kwaśna i wtedy żadne rośliny nam jeszcze nie wychodzą, natomiast skrzyp już widać, takie pałeczki z takimi grubszymi końcówkami. I wtedy on, jeżeli nie chcemy, żeby on nam się rozprzestrzenił, wtedy najlepiej by było go niszczyć, zanim on wypuści z tych swoich środków nasiennych nasionka, bo wtedy się rozmnaża. Nie teraz, nie teraz. Teraz to już nic nam nie zrobi, tylko na wiosnę. No i teraz zaraz pokażę, jak się tą gnojówkę zalewa. Tylko przestawić muszę kamerkę. No mamy tutaj pojemniczek ze skrzypem, wiadereczko i zalewamy wodą. Ja mam tutaj deszczówkę. Nawet wczoraj nam się nalało cała beczułka. Mało jeszcze. Jeszcze weźmiemy. No, wysadza nam to do góry trochę. Dlatego ja sobie tu przygotowałam taki obciążnik z blachą i kamień. Można już taki mocniejszy kamień, cięższy jakiś wstawić i położyć to w jakimś cienistym miejscu. I gnojówka gotowa. Do zobaczenia. Do usłyszenia.